Robimy sekcję zwłok tego przewodu. Zaprasowałem go na prasie. No nie wiem, wydaje się, że dobrze jest zaprasowany, ale to może się tylko wydaje. No nic, zerkniemy. Ciężko mi go wygramolić. Ale z tego co widać, zaprasowany jest dobrze. Powoli idzie. O, okay. Dobra, wyciągnięte. Pierwsze co, tulejka w środku nie jest czarna. Tak wygląda przewód, ściągnę trochę izolacji. Nie wygląda źle, nie jest jakiś czarny ani nic. Troszkę jest przebarwiony chyba tego przegrzania. Cholera wie, tak wygląda z drugiej strony. Zgniecione jest dobrze, no. Na pewno nie ma izolacji, tu jest termokłócliwej. To na pewno jest problem. No nie wiem, ja bym obstawił jednak, że do kręcenia. Było za słabe, bo było za słabe, ale... Czy zgniecenie było dobre, czy nie? Ciężko powiedzieć. Prasa hydrauliczna.